Cześć! Dzisiaj znajdujemy się na Białołęce przy ulicy Strumykowej. Mam do zaoferowania Wam zadbane, czyste, rozkładowe, dwupokojowe mieszkanie z dwoma balkonami, z komórką i z garażem. Zapraszam do środka. Jesteśmy w lokalu o powierzchni ponad 58 m2. Mamy tu korytarz z szafą wnękową. Z korytarza wchodzimy do każdego z pomieszczeń. Po lewej stronie znajduje się oddzielna, widna kuchnia z oknem, wyposażona w niezbędny sprzęt AGD oraz meble kuchenne wykonane na zamówienie. Dalej mamy dużą sypialnię z dużym łóżkiem małżeńskim oraz szafą w zabudowie. Z sypialni jest wyjście na balkon. Następnym pomieszczeniem jest łazienka wyposażona w wannę oraz WC. Znalazło się też miejsce na pralkę. Centralnym miejscem tego mieszkania jest ustawny, widny salon z dużymi oknami z wyjściem na drugi balkon. Lokal znajduje się na bezpiecznym, chronionym i monitorowanym osiedlu tuż obok parku Ireny Jarockiej. Białołęka to wciąż młoda, ciągle rozwijająca się dzielnica, w której oprócz zielonych terenów znajdziemy dużo sklepów, np. Galerię pod Dębami, Biedronkę czy Galerię Północną. Poza tym dużo mamy szkół i przedszkoli. Dzielnica ta jest dobrze skomunikowana z centrum Warszawy. Tramwajem do metra Młociny dojedziemy w ciągu 15 minut. To idealne miejsce dla pary, rodziny z dziećmi, starszych osób, jak również jako inwestycja na wynajem. Mam nadzieję, że zainteresowała Cię ta oferta. Nie zwlekaj, zadzwoń.